Oddolnie zintegrować potencjały. I o tym będzie konferencja.
Odbywa się dwudniowa konferencja pod tytułem Budowa partnerstw lokalnych w tle 25-lecie Fundacji Pomocy Wzajemnej Barka. Stąd też zjechali się wszyscy ci, którzy w jakiś sposób Barkę wspierali, z Barki wyrośli i to instytucje, organizacje z całej Polski, jak i instytucje międzynarodowe. Zjechali się też przedstawiciele partnerstw lokalnych z całej Polski, przede wszystkim burmistrzowie, wójtowie. Temat jest tutaj dość wrażliwy społecznie, ponieważ mówi się o tym, w jaki sposób tą gospodarkę uspołecznić, tak, w tej liberalnym rzeczywistości, jakiej w tej chwili mamy, ponieważ problemy społeczne zaczynają nam przerastać.
Nie może być opozycji między rozwiązywaniem spraw społecznych a gospodarką.
Czy mówiliśmy o ludziach wykluczonych z powodów ich sytuacji społecznej? Nie. Z powodu ich sytuacji gospodarczej? To już w ogóle nie.
W Polsce doskonale pamiętamy historię tych 25 lat bardzo znaczących przekształceń systemu, które musiały wywołać tego rodzaju zjawiska i chwała tym, którzy szybko to dostrzegli.
Staramy się odtworzyć tkankę społeczną, która została rozbita i zarówno przez wojnę, jak i przez PRL. To jest ważne, bo mamy instytucje w sensie instytucje publiczne, czyli na przykład urzędy, ale samorządem nie jest urząd. Żaden urząd. Samorządem jest wspólnota terytorialna, czy to będzie regionalna, czy to będzie krajowa, czy to przede wszystkim gminne i powiatowe. Tam się rodzi człowiek, tam popada w problemy, tam je rozwiązuje. Najważniejsze jest życie na poziomie gminy i powiatu. I to jest wielki sukces, dlatego że w 100 powiatach na 300 chcielibyśmy zrobić to samo, czyli żeby powstały nowe instytucje, centra integracji, żeby powstały spółdzielnie socjalne, przedsiębiorstwa społeczne, żeby pochylić się nad tymi, którym grozi wykluczenie, zabrać tych, którzy się już dali wykluczyć, albo udało się nam ich wykluczyć. Wybrzmi głos tutaj wójtów i burmistrzów, którzy już funkcjonują w tym pełnym systemie społecznej gospodarki rynkowej. Poza tym będą do tego się ustosunkowali, powiedzmy sobie, partnerzy, czyli przedsiębiorcy, różne organizacje, związki pracodawców, więc jakby mamy tu prawie wszystkich i administrację, tak, samorządową i rządową. W związku z tym to jakby i parlamentarzystów europejskich i krajowych. Wszyscy razem Możemy w jakimś sensie podjąć takie hasło, że społeczna gospodarka od nowego roku powinna być naszym wyzwaniem.
Na naszym terenie prowadzone przez Fundację jest Centrum Praktyk Kulturalnych i Integracji Społecznej. To jest takie swego rodzaju novum. To nie jest stricte czyste Centrum Integracji Społecznej, tylko połączone z taką działalnością kulturalną, edukacyjną, ale jest to takie novum i widzimy, że to świetnie współpracuje, a więc jest edukacja z jednej strony, czy obok siebie i ta reintegracja społeczno-zawodowa wśród osób dorosłych.
Obserwowałem te narodziny. Od tego czasu dojrzewa i rozwija się razem z demokratyczną Polską. To dzieło życia państwa Barbary i Tomasza Sadowskich.
Jak mnie ktoś pyta dzisiaj, czy to byłoby możliwe, żebyśmy zaczynali dzisiaj, odpowiedziałem, że to byłoby niemożliwe, ponieważ to są zupełnie inne warunki. W 1989 roku myśmy jeszcze przed wyborami byli już w pierwszym takim domu, który przygotowywaliśmy serię takich domów dla ludzi, którzy nagle znajdą się poza PGR-ami, poza kopalniami, poza hutami. Wiedzieliśmy, że ludzie będą cierpieć upadek totalitaryzmu, gospodarki tamtej i pojawiła się nowa gospodarka i nowe zasady i demokracja i 89 rok, a wcześniej wybory papieża i potem Solidarność. Wszystkie te rzeczy powodowały ogromną odpowiedzialność i tylko był jeden moment w 89 roku, który można było coś takiego jak my robić w sposób legalny i z pełną determinacją. I ta determinacja na całe szczęście owocowała, także jakby rodziła następne etapy. My jesteśmy już teraz po 25 latach w sytuacji, w której pracujemy i w kraju, i za granicą, i robimy te same rzeczy z tych samych powodów, ale już w inny sposób, szerzej, na przykład z samorządami.
Zależy nam na tym, żeby i przedsiębiorca odczuwał odpowiedzialność za rozwój społeczny, i kierownik ośrodka pomocy, i ksiądz proboszcz, i wójt. I myślę, że to jest duże wyzwanie, ale chcielibyśmy, żeby to, co już zostało zrobione, nie zostało zmarnowane i żeby każda z waszych wspólnot mogła oddolnie, poprzez pączkowanie wpływać na kolejne miejsce. Wójt albo prezydent mówią, że mają poważniejsze sprawy na głowie, że mają wielkie inwestycje. A myślę, że właśnie wy wszyscy tu zgromadzeni pokazujecie, jak bardzo opłaca się właśnie taką inwestycję podjąć.